Otwierając posiedzenie Komisji Finansów, Ładu i Porządku Publicznego, Komisji do Spraw Rozwoju Rolnictwa Gospodarczego i Gospo- Rozwoju Gospodarczego i Zaopatrzenia oraz Komisji Rewizyjnej. Witam kolegów radnych, więc przechodzimy do następnego punktu. Zaopiniowanie uchwały sprawozdania z wykonania budżetu. To może pani skarbnik.
Może może będziemy uzupełniać. Szanowni radni, na wstępie taka informacja, że dzisiaj w obradach bierze udział Komisja Finansów, jak i Komisja Rolnictwa i też są członkowie Komisji Rewizyjnej, pan przewodniczący Rady. Natomiast Komisja dla Informacji Oświaty odbędzie się w poniedziałek. To z wniosku, bo też my planowaliśmy wspólnie, pana przewodniczącego, który obecnie na dzisiaj przebywa za granicą, i drugi członek komisji, pan Światłowski, pracuje w firmie drogowej hiszpańskiej i pracę wykonuje w Częstochowie, także poniedziałek jest dla niego bardziej realny. A ta komisja jest tylko w składzie trzyosobowej. Z listy obecności, która tam wynika, myślę, że, że panie przewodniczący, lista obecności. Stopa bezrobocia na naszej gminie według danych ostatnich sięga około dziewięciu procent. Około dziewięć procent jest zarejestrowane na dzień dzisiejszy około sto siedemdziesiąt osób. W stosunku do tego, gdzie w powiecie dąbrowskim jest ponad dwadzieścia, jest to wskaźnik według cyfry zadowalający, według mojej nie bardzo zadowalający, bo jak, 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 jak drodzy Państwo wiecie, większość naszej społeczności zajmuje się rolnictwem. Ten okres e, prac wiosennych, maj, kwiecień, maj, czerwiec, dużo, w mojej ocenie dużo osób gotowych do pracy, no niestety wyjechało do Niemiec na prace sezonowe. E, Nie pomylę się, ale co najmniej z miejscowości Pawłowa Strojcowa Toni to w ostatnim miesiącu co najmniej z osiemdziesiąt. Osoby te, które, a mężczyźni, młodzież, ta, która potrafi coś robić w zakresie infrastruktury, a zatem budownictwo, czy, czy usługi remontowo-budowlane, to sporo ludzi przygotowanych do tych pracy pracuje niestety w Anglii i w Niemczech. Ale tak to jest. Z jednej strony powiedziałem, z jednej strony, a nawet, że to cieszy, że, że społeczność naszej gminy nie jest wiele zarejestrowana na bezrobociu, a sobie radzi. Z drugiej strony, no, młodzi, skoro to jest i niż demograficzny, co wpływa bezpośrednio na niż. Bolączką, dużą bolączką, powiedziałem tutaj cyfrze, są Jest młodzież, szczególnie kobiety, które ukończyły, począwszy od czy to szkoła średnia, czy to uczelnia wyższa. Po skończeniu uczelni najwięcej w tym temacie jest kobiet, dziewczyn, a pracę osiągnąć, a szczególnie w administracji, oświacie, z cudem sięga nie tylko na naszej gminie, powiecie dąbrowskim, Tarnowie i okolicach.
To przechodzimy w takim razie teraz do głosowania nad tym punktem zaopiniowaniem sprawozdania z wykonania budżetu za dwa.
No chyba, że, chyba, że pytania. Ja nie proszę.
Komisja Rewizyjna Rady Gminy w Bolesławiu po rozpatrzeniu sprawozdania finansowego, sprawozdania z wykonania budżetu gminy za rok dwa tysiące dwunasty wraz z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej, informacją o stanie mienia komunalnego występuje do Rady Gminy z wnioskiem o udzielenie wójtowi gminy w Bolesławiu absolutorium z tytułu wykonania budżetu za rok dwa tysiące dwunasty. Uzasadnienie. Wójt gminy przedłożył Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Bolesław sprawozdanie z wykonania budżetu gminy za rok dwa tysiące dwunasty wraz z informacją o stanie mienia komunalnego. Komisja Rewizyjna zwraca uwagę na duże zaległości w podatku rolnym i od nieruchomości. Zobowiązuje wójta do podjęcia działań w celu uregulowania zaległości.
Fundusz likwidacyjny i e, tu e, do egzekucji padła kwota ponad trzysta tysięcy złotych. I tak te czynności egzekucyjne prowadzone to koszty, to działanie pracowników, a efekt tych działań jest mało, mało, mało znaczący, bo w wyniku postępowań egzekucyjnych wpłynęła kwota do budżetu około czterech tysięcy złotych. To jest dochodem własnym. Ba nie liczyłem tego, czy czynności, a to co uzyskało, są się plus minus z wpływem, ale taki obowiązek jest ich prowadzić. I będzie prowadzony do skutku, bo musi być prowadzony, a nie ma się coś łudzić, nawet łudzić, że te środki finansowe dowrócą wprost do budżetu. Dotyczy to osób o bardzo, bardzo niskich dochodach lub wcale dochodów, a osoba też, wiem to, ta, która zamierza nie płacić alimentów, to nie podejmuje pracy na zasadzie umowy o pracę, żeby nie mieć źródła, z którego egzekucja, a i takie są przypadki, że wcześniej, myśląc o należytym zobowiązaniach, często gęsto wyzbywa się majątku jeszcze wcześniej na rzecz innej osoby, żeby czynność egzekucyjna z majątku trwałego była nieskuteczna.
Przechodzimy do następnego punktu.
Zaopiniowanie sprawozdania finansowego Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Bolesławiu za dwa tysiące dwunasty rok. Proszę.
W sprawozdaniu z wykonania planu finansowego Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Bolesławiu za dwa tysiące dwunasty rok przedstawia się następująco. Struktura kosztów. Zużycie materiałów i energii czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt złotych trzydzieści pięć groszy. Leki i materiały medyczne dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści złotych osiemdziesiąt sześć groszy. Usługi protetyczne dziesięć tysięcy dwieście, pozostałe usługi obce trzydzieści sześć tysięcy sześćset czterdzieści pięć złotych sześćdziesiąt osiem groszy. Przegląd i naprawa sprzętu trzy tysiące dwadzieścia pięć złotych dwa grosze. Wynagrodzenia dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta dwa złote dziewięćdziesiąt trzy grosze. Ogólny wynik finansowy Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Bolesławiu na dzień trzydziesty pierwszy grudzień dwa tysiące dwunasty rok wynosi minus dziewięć tysięcy pięćset dwadzieścia dziewięć złotych trzydzieści dziewięć groszy.
Dziękuję Pani bardzo.
Dziękuję bardzo.
Przekazam. Proszę o zapytania, jeżeli są do
Moja Komisji Społecznej Rady Zatrudnienia Komisja do tegoż sprawozdania nie wnosiła uwag, jak i również do polityki całej finansowej Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej. Zdania o i mamy.
Dziękuję. Jeszcze są jakieś zapytania? Nie ma. Głosujemy. Kto jest za zaopiniowaniem sprawozdania finansowego Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Bolesławiu za dwa tysiące dwunasty rok? Dziękuję. Jednogłośnie.